Wiemy już, jak stworzyć plik konfiguracyjny Playwrighta. Fajnie by było jeszcze móc w jakiś sposób kustomizować sobie raporty, które dostajemy. Playwright udostępnia nam narzędzia, udostępnia kilka reporterów by default, które możemy sobie wybrać, jedne lepsze, inne gorsze, wszystko zależy od kontekstu. Daje możliwość tworzenia customowych. Mamy też możliwość podpinania sobie pod Playwrighta reporterów zewnętrznych narzędzi. I teraz tak, chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda by default. Już pewnie to widzieliście. Npx play test. I zobaczycie, że by default Playwright uruchamia wszystkie testy przy pomocy trzech workerów w ramach trzech projektów, które mamy zdefiniowane w pliku konfiguracyjnym. I ten rodzaj reportera, no to jest reporter list. Tak działa by default. Jak przejdzie do końca, stworzymy sobie polecenie, dzięki któremu nie będzie wykonywał tych wszystkich testów, ponieważ to będzie uciążliwe tak ciągle czekać na wszystko. Widzimy, że jeden sfailował, a to się akurat dobrze składa, że sfailował. I to na Firefoxie. Nie udało mu się otworzyć strony głównej z jakiegoś powodu. To się wszystko bardzo dobrze składa, ponieważ przy okazji widzimy, że tak jak sobie skonfigurowaliśmy plik konfiguracyjny, skonfigurowaliśmy sobie Playwrighta, żeby nam robił screenshot w przypadku faila, tak tutaj otworzył nam się katalog test results z failem i widzimy, że strona jest biała, po prostu się nie otworzyła. Teraz moglibyśmy dochodzić do tego, dlaczego tak się stało. To, że ten folder pali się na, znaczy pali, świeci się na szaro, właściwie jest taki szarawy, to wszystko jest związane z tym, że mamy tutaj otworzony plik gitignore, do którego on jest dodany, zarówno on, jak i test, jak i Playwright Report, dzięki czemu w przypadku commitowania na repozytorium ten folder nie zostanie wypchnięty. I teraz tak, żeby uruchamiać sobie część testów, nie wszystkie, to już wiemy.
Wiemy z poprzedniej lekcji, że możemy sobie uruchomić odpowiedni plik konfiguracyjny config playwright config.ts i możemy też sobie zdefiniować projekt. Niech to będzie w naszym przypadku Chrome. I teraz będą się uruchamiały testy tylko na tej jednej przeglądarce. Dodatkowo możemy sobie dodać reporter i ten reporter niech to będzie w naszym przypadku list był by default. Teraz dajmy sobie line. List to był by default. Stwórzmy sobie line. Wszystko w jednej linii. Jest to bardzo minimalistyczne. Pojawi się jedna linijka. Jest to informacja o tym, które testy się wykonują, jak się wykonują. I na koniec tylko tyle. Jest to bardzo mało wiadomości. Ja z tego reportera w sumie w ogóle nie korzystam. List ten by default daje nam troszeczkę więcej informacji. Trzecim z reporterów jest dot. Też za nim nie przepadam, ale co kto woli. Tutaj każdy z testów jest oznaczony innym rodzajem kropeczki. Zielony to jest pass, czerwony to będzie fail, a żółte takie kółeczko oznacza skip. Mamy możliwość stworzenia pliku JSON po wykonaniu testów. To może być pomocne w przypadku korzystania z jakichś zewnętrznych narzędzi na CI, może chcemy sobie to jakoś pobierać, wyświetlać jakoś w jakiejś naszej aplikacji. Mamy możliwość stworzenia pliku w formacie JUnit. Też znowu po to, żeby go gdzieś tam dalej opublikować albo wykorzystać, czy to zaimportować sobie do jakiegoś Excela, czy jeszcze gdzieś indziej. No i jest to taki format XML-owy. I jeden z ciekawszych, nie powiem, że ulubiony, ale jeden z takich reporterów, z których częściej korzystam, jest HTML.
Teraz Playwright sobie wykonuje wszystkie testy i po wykonaniu testów powinien je zapisać w formacie, który będzie nam odpowiadał. Utworzył się katalog Playwright Report. Mamy index HTML. Tu widzimy, że jest to HTML, i możemy sobie albo otworzyć go w przeglądarce, albo dać show report. Uruchomił się na localhoście i widzimy tutaj, pokażę Wam, mamy ładnego HTML-ka ze wszystkimi testami. Mogę sobie otworzyć, wykonywał się na Chromie, a wszystkie kroki, które się po kolei wykonywały, jaki kod, gdzie, jakie były before hooki, jakie były after hooki, a by default after hookiem jest context close, a by default before hookiem jest czyszczenie kontekstu. Dobra. Jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe reportery, to tak jak wspominałem, można tworzyć własne. Jest też w dokumentacji Playwrighta opisane ładnie, jak może nawet nie tyle, że jest opisane ładnie, ale są linki do dokumentacji Allura, Monocarta, Testsalta, jest też Report Portal i można sobie dointegrować dodatkowe reportery. Mi ten HTML w zupełności wystarcza na razie, ale bawiłem się też Allurowym. Dobrze, tyle w kwestii reporterów. Przypomnę, że polecenie uruchamiające testy z konkretnym reporterem wygląda tak. Jest dość długie, złożone, do tego stopnia, że sobie nawet je skopiuję. I jak można sobie uprościć życie? Możemy sobie uprościć życie, wykorzystując skrypty Node'a. To nie jest żadna z funkcjonalności Playwrighta. Node daje nam możliwość tworzenia skryptów, przy pomocy których możemy po prostu usprawniać naszą pracę. Przede wszystkim możemy sobie utworzyć skrypt na uruchamianie testów z Chroma. Niech to będzie Chrome. Ta nazwa nie ma znaczenia, to jakby co jest nam wygodniej, to sobie tu wprowadzamy. A po dwukropku wklejamy polecenie, które chcemy uruchomić. Reporter będę chciał by defaultowy, nie potrzebuję tego HTML-owego. Chciałbym, żeby testy uruchamiały się z configiem playwright config test i projektem był Chrome.
Teraz chciałbym sobie coś podobnego tworzyć dla pozostałych przeglądarek. Niech to będzie Firefox i niech to będzie dla Safari Web. Oczywiście muszę to jeszcze zmienić Firefox i niech tu będzie WebKit. Dobrze. Upewnijmy się, czy to działa. Spróbujmy tego Chroma. Teraz jak się uruchamia takie, oczywiście Ctrl Save, jak się uruchamia takie skrypty? Npm run tests Firefox. I widzimy, npm wykorzystał sobie tutaj polecenie, które tutaj mu zdefiniowaliśmy. I jedzie dalej, wykonuje skrypty. Przechodzi po kolei przez wszystkie testy. Zobaczymy, tam jeden wcześniej nam kiedyś failował. Możliwe, że miał wtedy za dużo tych wszystkich testów uruchomionych na razie, po prostu się pogubił. Zadziałało. Zadziałało. No ale powiecie, OK, Panda, fajnie. Uruchamiam sobie takie skrypty, ale co teraz? Czy jeżeli chcę zmodyfikować ten test i na przykład dodać tutaj reporter, to muszę za każdym razem modyfikować sobie ten skrypt? Nie, nie musicie. Możemy uruchomić sobie jeszcze WebKit. Możecie dodawać argumenty, dając dwa myślniki i po nich dawać na przykład reporter i niech to będzie a dot, powiedzmy. W ten sposób uruchomi się ten skrypt z dodatkowym argumentem reportera. Możemy w ten sposób dodać też header, cokolwiek, co sobie wymyślicie. Pamiętajcie, dwa myślniki, spacja i argument. Bardzo to ułatwia pracę. Tak jak mówię, nie jest to funkcja Playwrighta, jest to po prostu możliwość, jaką daje nam package JSON i Node i warto z tego korzystać.